Rodziny legendy ze strony niemieckiej, legendy zwanej Aniołem z Poznania. Stan żołnierzy niemieckich był bardzo, bardzo zły. Większość żołnierzy była ranna. To, co utkwiło wielu weteranom, to właśnie siostra Gizela, siostra Czerwonego Krzyża, która w męskim uniformie dawała wytchnienie. W jednym z obrazków, który zachował się, to właśnie pod ciężkim ostrzałem reduty koszarskiej wtulić w Matkę Ziemię, to właśnie siostra Gizela w tym charakterystycznym uniformie była jedyną postacią, która od rannego żołnierza do żołnierza starała się jak tylko pomóc. I z relacji wiemy, że nie mając już środków opatrunkowych, bardzo często wykonywała je z umundurowania rannych, wiążąc rękawy mundurów czy koszul tak, aby zatamować krwawienie. Jeden z takich ostrzałów artyleryjskich zaskoczył wycofujące się oddziały niemieckie i byli oni zmuszeni zająć pozycję, ponieważ było wiadomo, że brama północna, czyli główny wjazd na Cytadelę, został już częściowo opanowany przez wojska Armii Czerwonej. Garnizon niemiecki, który funkcjonował na tym odcinku, to była mieszanina różnych formacji. Mieliśmy żołnierzy panjunkrów, czyli szkoły podchorążych z Biedruska, mieliśmy żołnierzy policji, żołnierzy z formacji różnych rozbitych SS, a także Volkssturm. Takim zjawiskiem było także to, że służbę pomocniczą pełnili żołnierze węgierscy, która duża ilość znalazła się w Poznaniu, a z uwagi na kapitulację Węgier i zajęcie przez Armię Czerwoną terytorium Węgier, żołnierze ci zostali rozbrojeni przez Niemców, ale nadal pełnili służbę jako żołnierze pomocniczej formacji. 22 lutego po zaskoczeniu żołnierzy niemieckich, którzy się wycofywali, ruszył pierwszy szturm przetrzebionych już oddziałów Armii Czerwonej. Oddziały Armii Czerwonej miały za zadanie wkroczyć na Cytadelę na różnych odcinkach i spowodować jej zajęcie.
Niemcy przygotowywali się do obrony, ale zdawali sobie sprawę, że nikła ilość amunicji. Pamiętajmy, że żołnierze byli odcięci od zaopatrzenia, a bałagan, jaki panował na terenie twierdzy i nie tylko w całym Poznaniu, powodował, że na niektórych odcinkach żołnierze mieli dostarczaną amunicję niepasującą do ich uzbrojenia, a bardzo często nie wiedzieli, że w magazynach zalegają pełne półki jakiejś broni czy amunicji, która nie jest potrzebna. Pierwszymi oddziałami, jakie weszły na Cytadelę od strony Bramy Północnej, to byli żołnierze dywizji Gwardii, których otrzymano zdobyli w czasie trwania walki. To żołnierze 226 Pułku Gwardii oraz 236. Ten konkretny oddział umocnień, czyli prawe skrzydło reduty koszarowej, szturmowali żołnierze radzieckiego 236 Pułku Piechoty Gwardii. Do tego na różnych odcinkach pojedynczą grupę szturmową udało się przebijać przez fosę, która była umocnienia, a część żołnierzy z tak zwanego Sroczego Gniazda rozpoczęła chaotyczny szturm na Cytadelę. Pierwszy szturm żołnierzy gwardii zakończył się klęską, zakończył się wielkimi stratami. Żołnierze niemieccy zdawali sobie sprawę, że jest to ich ostatnia reduta i ci żołnierze, którzy nadawali się do walki, stawiali zacięty opór, ponieważ w ruinach kazamat koszarowych mieli bardzo dobre pozycje. Te postacie, które biegają między oddziałami niemieckimi, to właśnie żołnierscy pierwsi, to Węgrzy, którzy zostali rozbrojeni i byli zmuszeni do pełnienia funkcji pomocniczych, przepłacając niejednokrotnie to życie.
A ten jak tak.